Gmina Bodzanów przygotowuje się do kolejnej dużej inwestycji. Tym razem będzie to budowa kanalizacji sanitarnej i przebudowa drogi na odcinku od świetlicy w Borowicach do oczyszczalni ścieków w Miszewie. Temu tematowi poświęcone było spotkanie z mieszkańcami Borowic i Nowego Miszewa ulicy Parkowej.
Większy się komfort życia mieszkańców przez to, że ścieki będą wędrować prosto do oczyszczalni ścieków, to jeszcze dodatkowo naprawimy zrujnowaną drogę, bo to była droga wykonana w dwa tysiące dwunastym roku w taniej technologii, bez podbudowy, to się wszystko rozsypało, wręcz nieprzejezdna jest ta droga, także będzie to inwestycja dwa w jednym.
W najbliższych dniach zostanie podpisana umowa, a firma, która wygrała przetarg, będzie mogła rozpocząć pracę.
W tej chwili mieszkańcy pracują nad tym, czy rzeczywiście, jak był projekt, y, realizowany, y, i zgłaszali te potrzeby i wskazywali miejsca studzienek, już minęły cztery lata i pewnie niektórzy chcą lokalizację zmienić. Jest to czas na to, żeby ją zmienić lub wykonać dodatkowe przyłącza, żeby można było ich się wspina-, y, wpinać w perspektywie kolejnych lat, kiedy mieszkańcy będą się rozbudowywać na kolejnych działkach.
Budowa kanalizacji rozpocznie się w czerwcu na odcinku oczyszczalnia ścieków w Nowym Miszewie do świetlicy w Borowicach. Prace powinny zakończyć się w październiku tego roku. Koszt inwestycji to cztery miliony dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych. To nie wszystkie inwestycyjne plany. Gmina złożyła wniosek do Polskiego Ładu o dofinansowanie gospodarki wodno-ściekowej. Środki mają być przeznaczone na budowę wodociągów, kanalizacji, ale także na modernizację oczyszczalni ścieków w Miszewie.
To oczyszczalnia ścieków, która powstała w dwa tysiące drugim roku i od tamtego czasu nie była modernizowana. Były wykonywane bieżące naprawy, aczkolwiek już ten ciąg technologiczny, który tu mamy, jest, e, no, przestarzały. E, chcielibyśmy go dostosować do obecnych, e, realiów, które powinny tutaj się znajdować. Co prawda oczyszczalnia działa w sposób, e, bardzo dobry, ścieki są prawidłowo oczyszczane, natomiast no, chcielibyśmy już ten ciąg zmodernizować, ponieważ po pierwsze są na to pieniądze i chcielibyśmy z tego skorzystać, ale też z perspektywą rozbudowy sieci kanalizacyjnej, e, ta oczyszczalnia będzie za mała, nie będzie mogła przerobić takiej ilości ścieków. Wobec tego w ramach tego wniosku oprócz kanalizacji mamy również wpisaną modernizację tej oczyszczalni.
Dodajmy, na spotkaniu w świetlicy w Borowicach mieszkańcy mogli zapoznać się także z koncepcją planu zagospodarowania przestrzennego dla części Borowic. Zaprezentowano również plany Polskiej Spółki Gazowej związane z budową sieci gazowej.
Strażacy z O S P Kanigowo otrzymali średni samochód ratowniczo-gaśniczy M A N. Wóz przekazał uroczyście Maciej Wąsik, sekretarz stanu w M S W I A. To kolejny wóz, który trafił do strażaków z terenu gminy Bodzanów.
Samochód rzeczywiście długo oczekiwany dla bardzo sprawnej jednostki w Kanigowie. Druhowie są za, bardzo zadowoleni, także będzie służył dla mieszkańców i myślę, że przez następne długie lata także wartość bojowa jednostek zdecydowanie w ostatnim czasie wzrosła.
Samochód jest nam bardzo potrzebny, mówiła prezes O S P z Kanigowa.
Na pewno zwiększy naszą gotowość bojową, e, zwiększy bezpieczeństwo mieszkańców, e, zwiększy również skuteczno podejmu- zwiększy również skuteczność podejmowanych przez nas działań, e, które będziemy prowadzić e, teraz wiadomo, wichury, powodzie, więc naprawdę bardzo nam się przyda ten samochód.
Jednostka z Kanigowa na stanie ma już dwa samochody.
Jest to średni samochód ratowniczo-gaśniczy G B A dwa i pół na szesnaście, czyli zbiornik wody dwa i pół tysiąca litrów, autopompa o wydajności tysiąc sześćset litrów na minutę. Samochód średni, czyli akurat w tym przedziale brakowało nam tutaj takiego auta. Ma kabinę sześcioosobową, także już na miejscu zdarzenia możemy działać większą liczbą osób, większą liczbą strażaków. No i zbiornik wody, który no dwa i pół tysiąca też już na początek działań zawsze już jest wystarczający do przyjazdu następnych jednostek.
To bardzo ważne, by strażacy mogli korzystać z dobrego sprzętu, zaznaczył minister Wąsik.
To narzędzie, żeby ochotnicy mogli wykonywać swoje zadania. One są niezwykle ważne. Polski system ratowniczo-gaśniczy jest niezwykły, bo oparty zarówno na zawodowym P S P, jak i na ochotniczych O S P. Jest takim ewenementem na świecie. Mogą nam wszyscy tego zazdrościć. Musimy dbać o O S P, bo to niezwykle ważny element tego systemu ratowniczo-gaśniczego. My mamy zawodowo-ochotniczy system, działający bardzo dobrze, bardzo sprawnie. E, rocznie w dwustu tysięcy przypadkach alarmów to właśnie pierwsi na e, miejscu wypadku, zdarzenia są strażacy ochotnicy. Muszą mieć sprzęt, żeby ratować życie i zdrowie.
Dodajmy, to kolejny wóz, jaki trafił do druhów z gminy Bodzanów. Wcześniej otrzymali go strażacy z Wiciejewa.